Cześć, dzień dobry, witam Was na dziewiątych Mistrzostwach M M A Polska. Dzisiaj pobawię się w reportera i zaproszę Was i pokażę różne zakamarki naszej organizacji, naszego stowarzyszenia. Zapraszam za mną. Jesteśmy w części rozgrzewkowej. Tutaj jest największy młyn. To jest miejsce, gdzie zawodnicy się zbierają, rozgrzewają, odpoczywają, koncentrują przed walką. Uff, lubię tą atmosferę tutaj najbardziej. Za mną mamy ekrany, gdzie wszyscy zawodnicy mogą przyjść i zobaczyć, w której klatce walczą, w jakiej kolejności, która walka trwa i tak dalej, żeby po prostu wiedzieli, kiedy mają się szykować. To jest, są tylko dwa duże ekrany, a mamy ich kilkanaście, o ile dobrze pamiętam to dwanaście, trzynaście coś na tych zawodach, ale wiadomo, od hali to się różni. No a ta część, no to jest tak zwana wydawka. Tutaj wydajemy sprzęt do walki, jest przymierzany przez zawodników, tak aby wszystko idealnie pasowało. Lecimy dalej. A ci za mną to są koordynatorzy klatek. Każdy ma numer klatki, który obsługuje na koszulce czerwonej, czerwonej, żeby się obsłu-, o-, odróżnić od reszty obsługi. I właśnie kolega Artur obsługuje tak zwaną szczekaczkę. Mają zdrowe gardła. Proszę zobaczyć, wspaniały team. Dobra, jesteśmy przy wybranej drugiej klatce. Walczy Denis i Jakub. Mam taki podgląd na telefonie. Można zobaczyć dokładnie, czy to półfinał, która to walka, jaka kategoria wiekowa, wagowa. To samo tutaj nasz supervisor od klatki ma również ten sam podgląd na laptopie oraz na dużym ekranie również wyświetla się to samo, więc mamy po prostu możliwość koordynacji tego, co się dzieje przy każdej klatce, na tak naprawdę na trzech różnych urządzeniach i w trzech różnych miejscach. Słuchajcie, przycelowałem właśnie Szymona Bońkowskiego. On sobie tutaj niby siedzi i myśli, że ma chwilę spokoju, ale nie. To jest, wydaje wam się, że tutaj Szymon sobie siedzi i ogląda telefon. Wcale tak nie było. Jest to jeden e, z selekcjonerów e, kadry polskiej, Szymon Bońkowski. Szymonie, jakieś talenciaki się pojawiły?
Przepraszam, z jakiej telewizji pan jest?
Proszę pana, M M A Polska, wiadomo.
A. E, no na razie no to jeszcze jesteśmy przed finałami, także e, to, to, to jest najbardziej moment, który mnie najbardziej interesuje. E, jeżeli chodzi o to, co, co do tej pory widziałem, no to już kilka osób takich, e, jestem ciekaw po prostu, jak zaprezentują się w finale. Są też osoby, które wcześniej nie startowały na M M A Polska, a są pierwszy raz, więc, więc też jestem ciekaw, jak im pójdzie.
Paweł Czyrka ze mną. Człowieku, ile ty już jesteś w tej służbie medycznej ogólnie pojętej?
W tej chwili około piętnastu lat, z tego co dobrze pamiętam, czyli no kawałek czasu już minęło od samego początku. Chyba No tak, około piętnastu lat to będzie.
A zajmujesz się M M A i tym amatorskim, i zawodowym ile lat? Z tych piętnastu?
No na początku było to zawodowe, e, czyli piętnaście lat zawodowe, a od początku powstania Stowarzyszenia M M A Polska zajmujemy się amatorskim. No bo wcześniej jakieś tam e, były zawody oczywiście amatorskie, natomiast no, to zabezpieczenie medyczne zazwyczaj nie wyglądało na tych zawodach profesjonalnie. Jeździłem bardzo często ze swoimi dziećmi, bo też się biją, e, strenują M M A i obserwowałem sobie to pod kątem takim e, tych zabezpieczeń i zazwyczaj by wyglądało to bardzo słabo.
No dobra, no to jakbyś miał teraz porównać właśnie to zawodowe M M A od amatorskiego pod twoim kątem medycznym. Jakie są różnice, czy są w ogóle jakieś i tak dalej.
E, ogólnie w tej chwili różnic w zasadzie nie ma. Zabezpieczenia medyczne imprez e, amatorskich e, przebiegają bardzo podobnie jak imprez e, zawodowych. Siły, środki, czyli ludzie e, bardzo podobnie. Tutaj przy każdej z klatek mamy zespół trzyosobowy złożony z lekarza, z ratowników. Ogólnie mamy pięciu lekarzy w całym zabezpieczeniu, około dwudziestu, dwudziestu osób. E, karetka. E, także wygląda to w zasadzie tak samo jak na galach zawodowych, jeżeli chodzi o zabezpieczenie.
Cześć Jacek.
Witam serdecznie.
Jacek Piekarski ze mną. Legenda, legenda, naprawdę to jest gość, dzięki któremu w ogóle zmieniłem podejście i w ogóle do, do pracy Cutmana. Jacek, powiedz mi pierwsza rzecz. Czym się różni twoja robota tutaj, czyli na M M A Polska, na amatorskim turnieju versus gale zawodowe, które obstawiasz?
Niczym się nie różni. Z taką samą starannością podchodzimy do naszych czynności. Tak samo tejpujemy zawodników. Również się opiekujemy podczas ich walk. Tajmujemy w ten sam sposób krew. Także niczym się nie różni.
Nic, nic kompletnie nie ma w ogóle żadnej różnicy?
Absolutnie nie. Podchodzimy do tego tematu tak samo bardzo poważnie, zawodowo.
Ja muszę trochę udawać, wiesz, zdziwionego, ale oczywiście <laughs> znasz mnie i do takich detali po prostu podchodzę bardzo poważnie. Więc ja się bardzo cieszę, że właśnie tutaj zawodnicy mogą się poczuć, że są zaopiekowani dokładnie jak ci wszyscy w ogóle najwięksi sportowcy w tej dyscyplinie. Że wam główny stół zawodów, tak zwane serce zawodów. Jest tu bardzo dużo ludzi, dużo ekip. Pierwsza ekipa jest od streamingu, drugi to jest nasz M C, pani od dekoracji, e, nasz główny zespół I T i światło, dźwięki, multimedia. Wracając jeszcze do streamingu, powiem tylko, że dzisiaj mamy transmisję i walki odbywają się w czterech klatkach. Zawsze mamy jedną główną, centralną klatkę, która dodatkowe ma jeszcze oświetlenie. Każda, dokładnie każda walka i każda klatka jest osiągalna i możliwość obejrzenia na streaming, podczas streamingu, znaczy streamingowana jest na wszystkich, na kanałach M M A Polska, a mamy jeszcze taki blok, blok finałowy, który jest pokazywany w kanale sportowym na żywo i retransmisja w T V P Sport, ale zapytajmy tutaj jeszcze parę osób siedzących przy tym stole głównym. Artur, cześć, dzień dobry. Straciłeś już głos? Ile już zdążyłeś wyczytać nazwisk?
Nie, no głosu nie straciłem, bo w porównaniu do tego, co e, Stowarzyszenie M M A Polska potrafiło już zrobić, to dzisiaj jest e, delikatny lajcik. E, ja myślę, że głos stracę na finałach, bo to tam wtedy trzeba, jak to się mówi kolokwialnie, mordę drzeć, żeby to miało wow, jak na zawodowej gali. A ile wyczytałem walk? Nie wiem, no z sześćdziesiąt na pewno, tylko że ja mam jedną klatkę, także, a klatek jest cztery, więc sami możecie sobie obliczyć, ile tego jest. Dużo, ale fajnie.
Dzięki. Lecimy dalej. Tutaj mamy nasz główny, e, główne, główne mózgi od I T. Słuchajcie, ten cały system i w ogóle to, co się dzieje i dzięki temu, że to idzie w tak bardzo skoordynowany i punktualny sposób, to jest zasługa tego systemu i tych dwóch panów, którzy za tym stoją. Naprawdę system jest przekapitalny. Um, ostatnio wprowadziliśmy nawet profile zawodnicze e, i klubowe, więc też wyświetlają się m, twarze zawodników, więc łatwiej ich, zorga- łatwiej ich odnaleźć i tak dalej. Panowie, od kiedy my zaczęliśmy robić ten system? Od dziewiętnastego, od dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym roku? Parę lat zajęło, co?
No, od pierwszej edycji tak naprawdę. E, Chwilę przed pierwszą edycją zaczęliśmy, no i powoli się rozwija, idzie cały czas do przodu. E, Z każdą edycją wprowadzamy nowe, e, nowe możliwości. E, Mamy jeszcze wiele w zanadrzu. E, Niedawno pojawiły się panele zawodników i klubów i teraz właśnie tutaj e, tę część systemu będziemy mocno rozwijać.
Dla, to rozumiem, że nie uznajemy, że to jest system, który już jest skończony, tylko jeszcze wymaga cały czas jakiegoś upgrade'owania, tak, panie Adek?
Tak, cały czas będziemy go rozwijać, cały czas mamy pomysły, zawsze coś nowego się zrodzi, co chcemy wdrożyć.
Czy śmiało mogę powiedzieć, że to jest y, największa baza danych y, amatorskich zawodników i zawodniczek w tym kraju?
Zdecydowanie największa i dla zarówno klubów, zawodników, trenerów. Zbieramy wszystkie dane, łącznie ze zdjęciami profilowymi zawodników nawet.
Czarku, mogę cię na chwilę prosić? Cezary Wojciechowski, akurat przy tej edycji główny nasz sędzia. Czarku, powiedz mi, czym się różni teraz ta twoja praca tutaj podczas e, zawodów amatorskich versus e, gale zawodowe?
Myślę, że głównie tym, że bardziej koordynuję pracę innych sędziów niż sam de facto uczestniczę w ocenianiu rund lub e, sędziowaniu w środku. Także dzisiaj jestem sędzią głównym na tych zawodach i do mnie należy to, żeby utrzymać ten poziom, który stworzyliśmy, jak najwyższy i myślę, że to się udaje.
Dobra, co do zasad, bo za każdym razem jak po prostu zbliżają się zawody, to ja mam wrażenie, że ja się muszę edukować z tych zasad, ponieważ wiesz, inne mamy zasady i też i kwestie właśnie i, i, i ubioru do walki, i, i uderzeń, i ich braku i tak dalej, ilości rund, i długości rund i tak dalej, kadeci, juniorzy, pierwszy krok i tak dalej. Nie pierniczy wam się to w głowach?
Nie, mamy, oprócz tego, że zasady są dostępne na, na stronie internetowej i możemy się z nimi zapoznać na co dzień, mamy taką sprytną ściągę.
E, To znaczy mamy podzielone, wypisane wszystkie kategorie wiekowe i tak dalej i to jest plik stworzony e, w tym celu, żeby nam ułatwić i podobnie jak nasz system, bardzo nam to ułatwiło e, pracę i możemy w każdej chwili zerknąć, szybko zobaczyć, żeby się e, upewnić, zrobić taki double check e, podczas e, zawodów.
Dobra, zaczynamy walkę. Całkowicie przez przypadek, w ogóle nie było zaaranżowanego tego kompletnie nic.
Tak, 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 nie. Zero reżyserki.
Zero, zero. Słuchajcie panowie, jesteście od początku z nami, ze Stowarzyszeniem M M A Polska. Przede wszystkim chciałbym, żebyście wy swoim eksperckim okiem porównali zawodowe M M A do amatorskiego, jeżeli chodzi o poziom. Czy widzicie jakiś progres? Mówię o, oczywiście o jakości i, i walk, które się toczą no, na kilku klatkach jednocześnie właściwie.
To może ja zacznę. Przede wszystkim dzisiaj kapitalne walki. Myślę, że te, te dziewiąte mistrzostwa i finały dostarczyły mnóstwo emocji. Bawiliśmy się świetnie. Ja zaczynałem w marynarce, kończyłem w koszulce, bo naprawdę ten wieczór się fajnie rozwijał.
Jacku?
Co ja mogę powiedzieć? No już wszystko powiedział chyba Artur.
No powiedz, czy warto inwestować w amatorskie M M A, tak twoim okiem, człowieka, który siedzi tak długo już w ogóle w tym sporcie, czy to jest jednak strata czasu?
<laughs> Ja myślę, że o stracie czasu to nie ma mowy w ogóle. Ja tylko dodam, że Artur powiedział, że marynarkę zdjął, ja już byłem w samej koszulce, to by się głupio było z tej koszulki rozbierać, z tych emocji. Mówiąc całkiem poważnie, o tym też mówiliśmy, o tym też wspominaliśmy. Te inwestycje, te inwestycje są też bardzo ważne, je widać. To, że jest tyle klubów, to, że te kluby przybywają, to, że to faktycznie się rozwija w takim kierunku, no bo nie byłoby klubów, nie było chętnych, nie byłoby w ogóle sensu tego prowadzić. A tu byli młodzi zawodnicy, ci najmłodsi nawet, bo też warto na nich zwrócić uwagę, tych, tych juniorów, tych kadetów, którzy tutaj się pokazują. Oglądaliśmy dzisiaj Mozing, tak się nazywa ten, ten zawodnik?
Tak, Ksawery Moc.
Ksawery Mozing, druga z rzędu edycja. Facet wchodzi, facet, chłopaczek jeszcze, ale powiedzmy, że facet, bo jeśli chodzi o umiejętności, to już dojrzały całkiem zawodnik. Wchodzi i robi znów no to, co tam gdzieś ma zaplanowane. To nie ma tak jak czasami u młodych ludzi, że jakaś fantazja ponosi, a no już zrobię co innego, bo jest fajnie, bo są ludzie, bo są kibice. Nie, wchodzi, robi swoje.
Znaczy ja ci zadam pytanie, a ty pomyślisz. Ja tylko mam jedno proste pytanie. Po co tutaj jest w ogóle ochrona? Czy przecież to są sami grzeczni dżentelmeni? Czy naprawdę trzeba takiej ilości tutaj, wiesz, pracowników, operatorów? Jest bezpiecznie?
Jest bezpiecznie, ale oprócz bezpieczeństwa ważny jest też porządek i zachowanie takiego tutaj spokoju w, y, przy klatkach, co zawodnicy, którzy mieli do czynienia do tej pory z innymi y, organizacjami amatorskimi, przyjeżdżając tutaj, stawiają, właśnie mówią, że jest tutaj oprócz bezpieczeństwa przede wszystkim jest porządek i spokój i zawodnicy mogą się skupić na tym, co jest dla nich najważniejsze, czyli na walkach, a nie na tym, że ktoś im tam przeszkadza.
Ilu dzisiaj jest was?
czternastu.
No proszę, czternastu pracowników. Dzięki serdecznie.
No to jest właśnie jeden z tych nielicznych ziomków, których po prostu udało mi się namówić na dwa, dwa zdania.
To prawda.
To prawda, tak? Darku, no chciałem z tobą pogadać, żebyś powiedział tutaj tym temu szanownemu gronu, jak ciężką pracą wyko- pracę wykonujecie, bo ja mam wrażenie, że jak ja przychodzę, to ty jesteś, jak ja wychodzę, to ty jesteś, jesteście tutaj jako cała ekipa techniczna non-stop. Czy to ciężka praca, czy po prostu takie lelum polelum?
Wiesz, ja zawsze jestem jak ty jesteś. Ale nie, to nie, czy ciężka praca, ale dużo satysfakcji. Jest owszem yy, niekiedy trudno, bo zawsze zmagamy się no przede wszystkim z czasem. No to jest nasz największy wróg. Co do kwestii jakichś tam technicznych czy, czy yy, powierzchniowych, to zawsze sobie z tym radzimy. Czas jest kluczowy, yy, ale satysfakcja olbrzymia. No zobacz, to są, to są niesamowite emocje. To, to jest naprawdę super event i to się fajnie ogląda i fajnie, że my w tym uczestniczymy, tak jak powiedziałeś, od początku do samego końca.
No to z tych tysiąca pięciuset rzeczy wymień, nie wiem, pięćdziesiąt, którymi się zajmujecie, może no nie wiem, czy uda się pięćdziesiąt, ale jest, jest taka, taka masa, ja już ledwo mówię i w ogóle ledwo myślę, ale wymień kilka po prostu jakichś takich elementów, którymi się zajmujecie. Co robicie na tych imprezach, proszę pana?
E, przede wszystkim e, odpowiadamy za to, że wygląda to tak, jak wygląda, czyli ukrywamy pewne niedoskonałości obiektów, w których pracujemy. Przygotowujemy go generalnie pod kamery i po to, żeby e, to wszystko w szkiełku wyglądało właściwie. E, dbamy o bezpieczeństwo, to jest, powiedziałbym, jedno z ważniejszych elementów, bo to dbanie o bezpieczeństwo powoduje, że niektóre rzeczy są no, mocniej utrudnione. E, co jeszcze? No, zajmujemy się chociażby komunikacją wizualną, to, to jak widać zresztą. E, odpowiadamy za kwestie związane chociażby z wyklejeniem tych klatek, w sensie tutaj mówimy o, o sponsorach i całej jakby pracy związanej z, z efektywnym no, wykorzystaniem powierzchni, powiedzmy, reklamowej. E, co jeszcze? No, zajmujemy się całym backstage'em, przygotowujemy przede wszystkim miejsca pracy dla, dla medyków, to znaczy przestrzeń do, do ich pracy. I co jeszcze? No nie wiem, no ciężko policzyć. No myślę, że pięćdziesiątkę to mógł tak gadać i gadać.
Rozstawiacie światło, rozstawiacie strefę rozgrzewkową, zakrywacie, poprawiacie, żeby wszystko na płycie funkcjonowało. Jesteście ludźmi od zadań specjalnych, zawsze jak jest jakaś nerwowa sytuacja albo coś trzeba zrobić, to jesteście po prostu od razu w punkt, więc jakby bardzo ci serdecznie dziękuję w ogóle za, za te lata współpracy.
Dziękuję również.
Cieszę się, że nadal jesteśmy. Zaczęliśmy od zawodowstwa, jesteśmy nadal i znaczy właściwie równolegle w amatorskim M M A.
I że jesteśmy. Ale to nadal jest wszystko profesjonalne.
Cześć, cześć ponownie. Teraz jesteśmy w trakcie realizacji finałów, które są pokazywane na żywo w kanale sportowym. sportowym. Później to miksujemy i jest retransmisja w T V P Sport. Właśnie tak wygląda tutaj cała ta reżyserka. Więc tak naprawdę mamy wydarzenie w wydarzeniu, event w evencie. No jeszcze chodźcie, pokażę wam, jak wygląda temat związany z, ze streamem. Tu co prawda tylko wyświetlane są teraz dwie klatki. Teraz finały pozostały na klatce numer jeden, na klatce głównej. No i lecimy dalej. No dobra, no to już tak tytułem podsumowania. pięciuset trzydziestu dziewięciu zawodników, oczywiście w tym kobiety, mężczyźni, pięćdziesiąt kobiet startuje, kadeci, seniorzy, juniorzy, pierwszy krok. Słuchajcie, w sumie ogółem, już patrzę, ilość walk, które przyjdzie tutaj stoczyć naszym uczestnikom, to jest czterysta sześćdziesiąt dwie walki na czterech klatkach. I tak słuchajcie, tak naprawdę celem zawodów M M A Polska jest to, aby dać możliwość zdobywania doświadczenia zawodnikom i zawodniczkom, doświadczenia w walce, ale też doświadczenia w radzeniu sobie ze stresem, w radzeniu sobie, e, z tą całą atmosferą podczas zawodów, bo jednak walka w klubie, sparring w klubie to kompletnie inna rzeczywistość niż zawody amatorskie M M A.